Witam Was serdecznie w ten przepiękny, słoneczny turecki poranek prosto z hotelu BOSPHORUS SORGUN. Ten mały, kompaktowy hotel pokocha każdy, kto szuka eleganckich, nowoczesnych wnętrz, unika dużych, ogromnych resortów hotelowych, lubi dobrze zjeść bądź napić się kawy w Starbucksie. Przejdźmy się zatem wspólnie po terenie tego pięknego hotelu, aby odkryć jego walory. Za moimi plecami widzimy snack bar, który jest czynny od godziny 10 do godziny 16 i to właśnie tutaj goście hotelowi w ciągu dnia, którzy wypoczywają właśnie na leżakach, mogą sobie coś przekąsić. Mamy tam burgery, makarony, pizzę i wiele innych przekąsek. No i oczywiście nie muszą dzięki temu udawać się do restauracji głównej, aby skorzystać z obiadu. Obok naszego snack baru mamy także bar, w którym znajdziemy lokalne napoje alkoholowe i te napoje alkoholowe wydawane są do godziny 17:30. A przed nami basen, który ma bardzo ciekawy kształt, dlatego że jakbyśmy spojrzeli na niego z lotu ptaka bądź z pokoi, które znajdują się na wyższych piętrach, to zobaczymy, że ten basen ma kształt twarzy myszki Miki. I nasze lewe ucho myszki Miki to jest ta część basenu, która jest podgrzewana w tych miesiącach, które tego wymagają. Basen jest oczywiście animacyjny, więc tutaj gra muzyka, dużo się dzieje. Mamy też różne zorganizowane zajęcia, na przykład water polo czy też aquaerobik. No a część gości po prostu sobie odpoczywa na leżakach i delektuje się tureckim słońcem. Zmierzamy sobie powoli do wnętrz hotelu, bo chciałabym, żebyście zwrócili uwagę właśnie, jak eleganckie są te wnętrza, jak nowocześnie urządzone. No i jest też tam kilka atrakcji, które bym Wam chciała pokazać. Zapraszam. Na mnie już czeka ciasteczko i kawa właśnie ze Starbucksa, bo tak jak Wam wspomniałam, w tym miejscu mamy cukiernię. Ta cukiernia działa od godziny 11 do 17:30 i tutaj przez cały dzień czekają na Was pyszne desery, nie tylko tureckie, ale również europejskie. Mamy także wspomniany przeze mnie Starbucks, możemy się napić właśnie tej kawy. No i goście, którzy tutaj przyjadą, w dniu przyjazdu otrzymują voucher jednorazowy na taką bezpłatną kawę. Oczywiście każdy następny raz już jest dodatkowo płatny, natomiast ceny są bardzo przystępne, bo wahają się między 3 a 5,5 euro. Zapraszam Was dalej. Idziemy sobie właśnie eleganckimi wnętrzami naszego hotelu i chciałabym powiedzieć, co jest na górze. Na górze mamy lobby bar, który jest czynny do 24 i tam mamy już wybrane importowane alkohole marek premium. Dlatego też właśnie koncept, który tutaj działa w hotelu, to nie jest zwykły all inclusive, to jest all inclusive plus, właśnie ze względu na to, że w tym jednym barze znajdziecie również importowane pyszne alkohole. W tej części budynku znajdziemy także spa, w którym mamy saunę, hammam oraz basen kryty, który jest podgrzewany i wszystko jest w cenie, a także dyskotekę, która jest czynna do 2 w nocy. Wstęp na nią jest bezpłatny, natomiast drinki już są dodatkowo płatne.
No i widzimy kolejny bar. To jest już bar, który jest czynny 24 godziny na dobę. Natomiast tylko do północy w tym barze napijemy się alkoholi w cenie. Między godziną 24 a 10 rano wszystkie napoje są już dodatkowo płatne. Zapraszam Was teraz dalej. Przejdźmy się po terenie hotelu. Zwróćcie uwagę, że mimo że hotel jest mały, mamy tutaj przepiękną zieleń, a więc jest czym oddychać. No i właśnie jedną z takich zielonych alejek zapraszam Was na dalszy spacer, podczas którego opowiem Wam co nieco o jedzeniu, dlatego że właśnie przechodzimy obok restauracji głównej, w której zjemy śniadania, obiady oraz kolacje. No i tutaj mamy też tematyczną kuchnię. Na przykład w poniedziałki jest kuchnia włoska, w środę mamy kuchnię rybną, czyli mamy właśnie owoce morza i wiele innych takich rzeczy. W piątki mamy kuchnię turecką, więc tak naprawdę codziennie zjecie tutaj coś innego. A trzeba też przyznać, że szef kuchni bardzo się stara, wszystko jest elegancko podane, mamy duży wybór jedzenia i wszystko dobrze smakuje. W tej restauracji głównej zjecie także nocny posiłek, a więc jeżeli macie na przykład późny przylot, czy wcześny wylot, czy macie wycieczkę fakultatywną, która odbywa się w godzinach nocnych, to możecie w nocy również sobie zjeść coś dobrego. Więc tutaj tak naprawdę przez cały czas mamy co zjeść. Podziwiamy sobie teraz właśnie basen z troszeczkę innej perspektywy. A ja Wam jeszcze co nieco wspomnę, jak już jesteśmy przy jedzeniu, o restauracjach à la carte. Mamy tutaj trzy restauracje à la carte. Jest to restauracja włoska, turecka oraz rybna. I jeden raz na siedmiodniowy pobyt oczywiście możemy sobie taką rezerwację zrobić bezpłatnie. Moi drodzy, jeśli jesteście gośćmi powracającymi, to przysługują Wam aż dwa darmowe wejścia do restauracji à la carte. Natomiast jeśli są wśród Was nowożeńcy i jesteście tutaj w podróży poślubnej i na przykład macie krótszy czas pobytu, na przykład 3-4 dni, to również możecie sobie taką restaurację zarezerwować, do czego Was zachęcam, bo wczoraj miałam przyjemność właśnie kosztować restaurację włoską i muszę przyznać, że było obłędne jedzenie. Były steki, były łososie, były różne sałatki, ravioli, carpaccio i wszystko to, co kochamy właśnie we włoskiej kuchni. Warto też wspomnieć, że do naszych restauracji à la carte zostają wpuszczeni tylko goście dorośli, a także osoby od 12 roku życia. To wszystko oczywiście po to, aby dbać o komfort naszych klientów, którzy przebywają w danym momencie w restauracji à la carte. No i co zrobić, jeśli mamy rodzinkę z mniejszymi dziećmi, a też byśmy chcieli skorzystać z takiej restauracji? Nie ma żadnego problemu, dlatego że tutaj wystarczy zgłosić to do Guest Relation. No i właśnie dla takiej rodziny zostanie otwarty w godzinach wieczornych mini klub, gdzie można dzieci pozostawić pod opieką animatora i udać się właśnie na kolację.
A w moim tle już amfiteatr, czyli taka scena animacyjna, gdzie zaczyna się wieczorna animacja od mini disco dla najmłodszych. Tutaj właśnie dzieci mogą spędzić miło wieczorem czas, natomiast zaraz po tym mini disco mamy animację dla dorosłych. Po zakończeniu tych animacji można się udać do lobby baru, gdzie mamy też piękny taras widokowy na jezioro i tam też gra DJ, muzyka do godziny 23. Na terenie tego pięknego zielonego ogrodu widzimy już nasz plac zabaw dla dzieci, który jest zacieniony i tutaj właśnie dzieci mają małą zjeżdżalnię, mają huśtawki. No i tutaj naprzeciwko dosłownie znajduje się mały mini klub, gdzie dzieci mogą zostać pod opieką animatora. Jest to nieduża salka, ale zawsze jakieś zajęcia ciekawe się tutaj właśnie dla dzieci znajdą. Więc jak sami widzicie, w hotelu jest bardzo dużo atrakcji dla dzieci. No i w moim tle widzimy już tunel z napisem Beach. To jest dokładnie to, co myślicie, czyli przejście podziemne do naszej plaży. Do plaży Was za chwileczkę zabiorę, ale zanim się na nim znajdziemy, chciałabym Wam jeszcze pokazać hotel z przepięknego tarasu widokowego. No i już jesteśmy na tarasie, z którego widać przepiękny teren naszego hotelu. Tutaj właśnie możecie zauważyć, że ten teren jest nieduży, kompaktowy i znajdziecie na nim wszystko, czego potrzeba do spędzenia wakacji marzeń. No i tutaj bym Wam chciała wspomnieć troszeczkę o typach pokoi, bo mamy trzy typy pokoi. Pierwszy z nich to pokój standardowy, gdzie możemy zakwaterować rodzinę 2+1, dlatego że mamy rozkładaną sofę oraz łóżko małżeńskie. Pokoje rodzinne, które są ogromne i przestrzenne i możemy tam zakwaterować, uwaga, aż sześcioosobową rodzinę, a właściwie rodzinę 5+1, dlatego że mamy tam oprócz łóżka małżeńskiego pojedyncze dwa łóżka i dodatkowo rozkładaną sofę. I trzeci typ pokoju, którego nie znajdziecie w naszym systemie, to pokój deluxe. Ten pokój jest wyjątkowy, przestrzenny, ma jacuzzi w środku, ogromny taras z leżakami i z częścią wypoczynkową, no i oczywiście widok na morze i na teren hotelu. Goście, którzy wybiorą właśnie ten pokój, mają też na powitanie wino oraz owoce. No i co trzeba zrobić, żeby taki pokój właśnie mieć, skoro nie ma go w systemie? Otóż do tego pokoju możemy sobie dokupić upgrade, będąc już tutaj na miejscu, do czego Was zachęcam, bo można tam spędzić romantyczną noc we dwoje, albo na przykład dokupić sobie taki upgrade na cały pobyt. We wszystkich innych pokojach mamy oczywiście kapcie, mamy kosmetyki, zestaw do parzenia kawy i herbaty. Mamy także minibar uzupełniany codziennie, oprócz piwa, które jest dostarczane tylko pierwszego dnia. Wi-Fi na terenie całego hotelu również jest w cenie i safe także w cenie. A tutaj mamy już aquapark, a właściwie trzy zjeżdżalnie dla dzieci oraz dorosłych, które pracują od godziny 10 do 16 z przerwą w porze lunchowej między godziną 12 a 14.
Jak widać, dzieci tutaj właśnie uwielbiają się bawić, oddawać się błogiemu lenistwu podczas wodnych fantazji. No i kochani, jeszcze z tego miejsca chciałabym Was zabrać na plażę. Obiecałam właśnie, że zobaczymy to miejsce, więc policzę do 3 i znajdziemy się właśnie tam. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy już na plaży, która należy do hotelu BOSPHORUS SORGUN, a za moimi plecami widzimy snack bar, który jest otwarty od godziny 12 do 16 i to właśnie tutaj goście, którzy wypoczywają na plaży, mogą sobie w ciągu dnia coś przekąsić. Oprócz tego nieopodal właśnie snack baru znajduje się bar, w którym napijemy się lokalnych napoi alkoholowych, a to oznacza, że tak naprawdę cały dzień możecie spędzić właśnie na plaży, nie wracając do hotelu. A plaża, jak widzicie, jest przepiękna, szeroka i piaszczysta. Mamy też łagodne zejście do morza. Serwis oczywiście jest bezpłatny, natomiast jeśli nie lubicie, jak się piasek przykleja do stóp, to jest tutaj także wydzielona część na trawie z leżakami i z placem zabaw dla dzieci. Pamiętajmy, że hotel BOSPHORUS SORGUN położony jest w drugiej linii brzegowej, a to oznacza, że do plaży trzeba sobie dojść spacerkiem. Jest to dosłownie 5 minut, natomiast dla leniwych jest shuttle bus, czyli minibusik, który wozi klientów od 8 do 19 w tą i z powrotem. Moi drodzy, wakacje są tuż, tuż, dlatego nie zwlekajcie i już dziś rezerwujcie hotel BOSPHORUS SORGUN, który znajdziecie tylko i wyłącznie w ofercie Coral Travel Poland. Ja się z Wami żegnam i czekam na Was w słonecznej Turcji. Do zobaczenia!